Panu Ricardo Jose Vamos, Sergio Delan, Cesar Alvarez, Santiago Ivo. Orzeka jak niżej. Na podstawie zeznań oraz dowodów dostarczonych przez LSPD, wszelkich słów, które padły na rozprawie oraz jawnym przyznaniu się do zarzuconych czynów, skazuję panów Ricardo Jose Vamos, Sergio Delan, Cesar Alvarez oraz Santiago Ivo na dożywotnie pozbawienie wolności oraz karę finansową w wysokości 20 milionów dolarów Departamentu Sprawiedliwości.
Kurwa, dwie dychy i wy...
15, proszę.
Ja
15.
20 milionów im za...
Miesięcy.
Wypierdol tym krzesłem, dziadu.
Dziękuję wszystkim za udział. Zamykam rozprawę o sygnaturze KR.
No i fajnie.
Śpi, śpi, śpi. Przepraszam cię.
Śpi.
Ja też? Ej, wyrok ulicy!
Dostałem.
Nice wyrok ulicy.
<laughs> Zajebisty wyrok ulicy, Pamok.
Box. O k***a, się rozpędziłem! O k***a! Funkcjonariusz, nic ci nie jest! Przepraszam cię!
Szukam Bazyla.
4, 3, 2, 7, 6.
Czy ten sułtan nie jest poszukiwany?
No to jest ten sułtan z kasetki.
Udzielam wsparcia w kodzie trzecim.
Posikam się zaraz, co wy robicie? Rozpoczynamy 80 za czarnym sułtanem.
Jak się bawi komendant na Mission Row.
Cześć, cześć, tablet, tablet.
Poważne kody. Po tablet.
Jakie kody?
Cześć, zacznij szansy, cześć, zacznij tańczyć, a nie wisisz.
Cześć, tablet.
Nie mogę.
Tablet.
Piątka i tablet, piątka i tablet.
I striptease.
To jest przedłużany peryskop.
Człowieku, napad na humanie, napad na humanie.
Bazyl zaraz bani
Czarek, tablet, tablet.
Wszystko widzę.
Ale pozycja jak Robert Mateja na buli.
Ale śmigło. Jopie!
Ale kurkociąg.
Ty, ale to teraz my możemy do tej dziury wykopać to. Człowieku.
Spokojnie, spokojnie.
Dajcie mi do lekarza, ja to przejadę.
Co ty robisz, kapel?
Czekaj, bo nie wiem, nie mogę się zdecydować, umrzeć czy nie. Nie! Ała, minus heavy kamza i...
Muszę cię osikać, muszę.
A, ej, laska wyjechała na 3 dni, więc w sumie I don't mind.
Jest. Okej. Jak szef wjechałem.
2, 3 plus 1, 2, 3.
W to wierzę. Dobra, w takim razie 180 miesięcy pozbawienia wolności będzie dla ciebie. I do tego obowiązkowe chodzenie na terapię dla uzależnionych, które będę ja prowadził.
Pasuje.
Raz w tygodniu przez miesiąc.
Pasuje.
No dobrze, w porządku. To co, przejdziemy się może jeszcze do celi.
Jasne.
Tam będziesz oczekiwać. Boczne przyciski padają.
Ona ma tego. Powinieneś mieć dodatkowe, boczne.
O
Z drugiej strony możesz sobie jebnąć, nie?
Reagujemy na 90.
Wiesz o tym, czy nie?
Dzień dobry, proszę pana się zatrzymać. Tutaj proszę podejść.
Pod radiowóz, proszę pana.
Nie jestem pod radiowozem, to przepraszam, tu jest radiowóz w takim razie.
Stoisz, czy się będziesz ruszał, jakbyś miał owsiki w dupie. Stój przed tym radiowozem.
A kim ty jesteś, żeby się tu rzucać?
Twoją starą. Się nie panusz. Proszę się ustalić, bo pana stejzeruję.
No strzelaj.
Kadetka, nie
Strzelaj.
Pan będzie słuchał poleceń, czy...
do niego, nie strzelaj. strzelaj, złap go pod rękę po
Nie, nie będę z głupią p***ą gadał, sorry.
Łapą pod rękę.
Ja chyba coś tu kiedyś, bo ja pamiętam, że gdzieś tu się kiedyś rozpędzałem od tej sofy. Tylko nie pamiętam tego skoku. Oni tu pościg mają.
No to my stąd zwijamy.
O! O ale gigaczad!
Dobra. Raż do dziury? Nie, jeszcze nie, bo gadaliśmy wczoraj z Kamilem i on powiedział, że dzisiaj nie. Ja jeszcze też widziałem u niego na streamie, że z Maze Bank, więc my dzisiaj na Maze Banku już położyliśmy 4 jednostki w razie, bo na spokojnie.
Kadet na mięso armatnie.
Na dachu celuję, uważaj.
Point drabina.
Shot fire. Suspect down.
Przepraszam, nie trafiłem.
No ta, no, ale co? No co? No Dia.
Nic zaczyna się na N.
No
a na N zaczyna się ni.
O, no!
Bardzo trafna uwaga.
Wrzuć mnie do auta, wrzuć mnie do auta, wrzuć mnie do auta.
A ja nie wiem. Strasznie się ten... Ja nie wiem, ja nie rozumiem.
Sam się ostatnio sprzedałeś! Pisikala mnie bejtował, zadzwonię do ciebie, a on skąd on wie, że my się całowaliśmy?
No nieważne, no. No Jezus, Dia, no jest dorosła, już nie przesadzaj.
O, ty też będziesz dorosły.
Ja jestem.
No.
Pierwszy raz w życiu jestem, od dawna jestem w miarę szczęśliwy, a ty się pultasz o to, no. Come on.
W miarę szczęśliwy, kurwa, zobacz jak
w miarę. No właśnie, wiesz co, to będzie nieszczęśliwy tak to.
Ty, no, jak na mnie w skali szczęścia to i tak jest dużo.
Henkuś?
No.
Henkuś, bo tu generalnie rozmawialiśmy z panem zakładnikiem, tak? I generalnie, no ja mówię tutaj, że może pora się wziąć za jakąś kadetkę, nie?
Mhm.
I pan zakładnik tutaj się pytał o Efi.
Mhm. Który?
Że on też może by się wziął jakąś, no ten co tu stoi. Odwracamy się, tam patrzymy na
Słuchaj, Kaspar.
Tak?
Będziesz siedział i pierdział w stojek, rozumiesz? Na więzieniu. No żywocie dostaniesz za współudział w napadzie, rozumiesz? Tak cię znajdę przy tobie narkotyki, broń długą, C4, 17 zakładników w domu, wrócę, okazuje się, że handlujesz ludźmi, rozumiesz?
To czemu pan tak na mnie krzyczycie? Zrobiłem
Bo mi pan Efi podrywa.
Co robię?
Efi mi pan podrywa? Dlaczego?
Ale widzi pan... Może pan na ucho?
Na ucho mówię, no.
tak Ogólnie, to nie chodziło mi o Efi, ale dobra.
O kogo, kogo, powiedz o kogo.
Jest taka jedna taka ruda chyba, ona taka fajna.
Elena Lovato.
Elena Lovato, no
dobra, jesteśmy gadani. Co tam, Kane? Co ty, skręciło cię?
Co ty zrobiłeś? Pokaż to jeszcze raz.
Co? Oj, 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 boy, how?
How?
No jak to? Opieram się butami o ten, zaparłem się i potem od ciebie ramieniem. O kur...
Kapela jest gone, kapela jest gone.
Ała.
Nie podchodźcie do tego, róbcie
Nie, podchodź, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź.
Zwracajcie na to uwagi.
Ale to już jest zerwanie negocjacji chyba, nie?
No nie, bo pukłem w to przypadkiem, żadnego zerwania negocjacji.
Nie w agregat, w agregator.
Żadnego zerwania negocjacji, Shelby, uspokój się tam.
Tutaj prawdopodobnie było zerwanie negocjacji.
Auć. No nie było nic,
Strzelamy? Dziękuję. Kapela mówi, że nie.
No. Patrz, jakiś piesek za nami lata.
Jejku, jaki...
Słyszałem to. Iwan.
A ja powiedziałem malutki tylko.
Malutki powiedział.
Mówisz?
Ciekawe. Szukam kolegów na owkę. Nice, nice ziomek.
A bo wy kadeci nie wiecie,
Ja nie szukam debili na czacie, wypier... Przepraszam, dzisiaj jest positive vibes. 5 minut timeouta, kolego.
Oj, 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 nie walnij faceta.
Patrz to, patrz to.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie tak galopujesz?
Proszę pana, co to za kabura na nodze?
I spadochron na plecach.
Zapierdam mefedron. <laughs> Siema.
No w sumie, no dobre wytłumaczenie, ja tam mówię, że...
Okej.